Jak się czujesz?
Okej.
No tak jak widzę, kurwa, jesteś trochę... Ty wziąłeś prysznic?
Aha.
Już jesteś po prysznicu?
Aha.
Się wydaje, że dopiero się obudziłeś.
Nie.
<laughs> Chodź.
Twój przeciwnik właśnie się zważył.
Ciekawe.
Idealnie ważył.
Ciekawe, czy dam radę, stary, się zważyć.
Trening medialny, konferencja ważenia jest po osiemnastej godzinie.
Fajnie.
Więc co o piętnastej?
Tak szczerze myślałem, że nie zrobi, nie? W najlepszym momencie to będzie miał kilo do zrobienia. Już bym mu powiedział.
Wykazał się.
No wykazał się, wykazał się, no jak najbardziej.
To jest dosyć, to jest dosyć. Sergiusz, wyspany. sześćdziesiąt siedem dziewięćset.
Tam jest catering, tam można się napić.
Piłem przed chwilą.
<laughs>
Jak zrobił jeszcze. Piłem, piłem przed chwilą, no. Nie, no musiałem leki popić.
Sergiusz strajkuje, śniadanka nie chce jeść.
Kurwa, no ja nie, ja nie, ja nie strajkuję, no ja pierdolę, nie bądźcie
Nie no, proszę.
Musimy coś wymyśleć.
intensywni.
Chodź.
Nie bądźcie intensywni.
Proszę Sergiusz zjeść, tak śniadanko. <laughs> Jednak poszedł i wziął.
Brawo, Sergiusz.
A to było, moim zdaniem to była taka walka sama ze sobą, czy pójść na górę, czy wziąć coś do jedzenia.
Brawo.
A jednak weźmie cokolwiek.
On, on chciał pójść na górę.
No tak.
On chciał pójść na górę.
On pancake'a, dżemik niech se weźmie.
Ale wiesz, argumenty za tym, że miał siłę jutro przemawiają.
Dobre? <laughs>
No.
Słuchaj.
No bo to <laughs> musisz sobie czymś wziąć.
No nie chcę tego.
Szkoda, że nie ma syropu klonowego.
To mogłeś w domu k***a przywieźć.
No właśnie, ale centralnie no nigdzie nie ma. Nigdy nie dają, no dają pancake'i bez syropu. To jest bez sensu.
Znaczy to jest obowiązek.
No, no, no to...
<laughs> Warunek konieczny, tak? Nie wiedziałem.
No to był taki skrót myślałem, ale mogą się z dynki na przykład uderzyć.
Z głowy mogą, w High League'u.
Mogą. W High League'u, no. Chyba tam też są łokcie, wszystko tam jest.
Chwila, chwila, o czym my porozmawiamy?
A,
O czym? O lepszej federacji, a co?
Panowie, spokojnie, spokojnie panowie.
Ja tam lubię tutaj chłopaków.
Spędziliście się.
Ostatnio do mnie Hasbi dzwonił, życzył powodzenia.
Dobrze, dobrze, nie?
A Wojtek do tej pory nie, nic nie powiedział, nie?
A Wojtek nie dzwoni, Wojtek tylko dzwoni, jak coś chce.
Czego nie zrobił? Ja? Mordo. Zawsze dzwonię z miłym słowem. Czasem dzień dobry powiem, miłego dnia życzę.
A to jest miłe słowa, a potem... Ty słuchaj, bo jest taka sprawa.
No, no, no. <laughs> To pierwsze słowa.
To jest pani Chinka ogólnie.
Mam duże oczy, bardzo duże oczy.
No.
Takie ja mam zawsze oczy duże.
Sergiuszku, co robimy? Powiedz coś, nic nie mówiłeś.
Eee, a nic, nie?
Śniadanko zjadłeś? Zjadłeś.
Dzień jak co dzień. Wstałem, ee, się popierdalałem i tyle. Na co dzień pracuję w odlewni, wstawam, wstaję, idę się odlać, już jestem po robocie.
Ale znów się z widzami nie przywitałeś. Drugi dzień.
Bo kurwa lajków nie dają.
Ale per per view niech kupią.
No i też, też nie kupią.
Nie, niech kupią.
Nie no, jak kupią, to będą wspaniali. A jak nie kupią, to nie.
Jak z tą solarką?
Nie wiem, wykur... Doznam ci kurwa łeb.
No nie no, jak z tą solarką w końcu.
Jaką solarką?
Powiedziałeś, że szkoda, że co jesteś?
Nie no, że cały biały jestem. Jestem biały i młody, stary.
Naklejki ładnie będzie widać na tobie chociaż. Bo tak to by było trzeba białe zamówić. No właśnie.
Amerykanie.
Nie, jakie mają naklejki? Białe?
Kurwa, nie mają w ogóle chyba.
<laughs> Co?
Kto? Afroamerykanie po pierwsze.
To przecież tak powiedziałem. Nie zmienił.
Ej, mam pomysł ogólnie dzisiaj.
No.
Możemy poszukać dziewczyn na portalu randkowym dla niecierpliwych.
I co, chcesz zamówić komuś?
No.
Co to znaczy dla niecierpliwych?
<laughs> Portal randkowy dla...
Nie ma już tego. Teraz jest inny.
Ja nie wiem, ja tam nie korzystam.
Się nazywa? No jak to się nazywa?
Escort kropka p l.
A.
Tak. Inni chodzą na treningi, a ja tutaj będę ten, ja na rajdy sam chodzę.
Ty odpoczywasz już. Jesteś za dobrze przygotowany. Musisz dać trochę fory przeciwnikowi.
Nie, no bo stary, no.
Chcesz coś powiedzieć do przeciwnika dzisiaj?
I tak tego nie będzie oglądał. Znaczy, bo jeśli ma takie myślenie jak ja, to nie będzie tego oglądał. Dużo ludzi mi pisze, co sądzisz o tym y, training dayu z XAYO. No nie oglądałem, bo miało półtorej godziny.
Codziennie to mówisz. Wczoraj już to było.
A.
Pytanie.
Cały czas mnie pytają.
No to...
Ty, ale cię zabiję. Widziałeś ten film? A ja myślę, no kurwa, nie widziałem. Ale będę miał niespodziankę.
<laughs> Siema.
Pierwszy raz cię widzę.
Co słychać?
Ty, daj cię zobaczę, obróć się tak ładnie. O! O! <laughs> Ledwo tu, ledwo tu przechodzi ręka przez ten.
A, to tu kamera, to wszędzie kamera.
Wszędzie.
Wszędzie kamera.
Można się tu gdzieś opierdolić?
No tam masz. Idziesz i się pytasz, no.
No dobra.
Ja się z pasji jest tam.
Ile masz?
Teraz? Ze, ze sto... A, pa, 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 już, już, już.
No ile masz? Bo wydaje mi się, że więcej niż pół.
A tak gdzieś pod stówkę, pod stówkę, sto trzydzieści, no.
Złoty pięćdziesiąt, człowieku.
Co ty pięćdziesiąt? A ty po, po ile?
Za złoty pięćdziesiąt to kurwa twoja...
Ja, ja jestem, ja jestem pięćdziesiąt groszy tańszy trochę.
Za złoty pięćdziesiąt kurwa to na Czechach w Glory Hallu twoja matka robi, kurwa, nie?
Ej, ty.
Przepraszam.
Walimy coś?
Że nie walę, chłopie, kurwa, chłopie.
<laughs> Żartuję.
Ostatni raz w Peru. Mama o tym wie, bo dzwoniłem naćpany do niej. <laughs>
E, to schudłeś.
Ty.
Schudłem.
Złoty trzydzieści niecałe.
Schudłeś.
No to prawie połowa mnie.
No ile ważysz? Pokaż.
Na pewno jakbyś się jeszcze porozbierał, to by z dwa kilo zjechało.
Kurwa, ale bardzo duże masz wahania tej wagi, ci powiem, jak na niej stoi.
Jeszcze jakbym się... No mi się nogi trzęsą, kurwa, jak my pili ten bimber wczoraj, to daj spokój. Nie możesz oglądać wszystko, nie?
Oboje glo palą zawodnicy, kurwa, w pokoju to tu.
To najpopularniejsza gala wagi, nie? Kurwa, a ty nie palisz szlugu?
A to i tak, że się przerzucił.
Nie. Palisz?
Jestem y, zdziwiony, jestem postawą, że przerzuciłeś się na glo.
Nie? A jak po walce? Będziesz palił, czy nie?
Chciał?
Będziesz palił po walce, czy nie?
No nie wiem, tak wydaje mi się, że, testo, że, testowo, że testowo sobie zapalę jednego, zobaczyć jak smakuje.
No i wrócisz do szlugu.
Będziesz, będziesz.
Mm.
Już to testowałem.
Tak?
Że ja w ogóle nie paliłem.
A gdzie masz, kurwa, tych, tego...
Kogo?
No tego skurwysynego, jak go ten...
Przyjedzie, przyjedzie, będzie jutro.
A, co wygląda jak gówno, kurwa, z Afryki.
Będzie czarny. Czemu tak mówisz?
Jebany skurwysyn pierdolony.
Możemy tego wrzucić.
<laughs> No to specjalnie ci to powiedziałem.
Jak to będzie cały czas jakieś pi, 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 co to było?
A wiesz, on przyjedzie i cię będzie wyzywał, nie?
No to nie kopa w papę, kurwa, i się skończy dziecko, może to nagrać, kurwa. Nie no, żartuję, nie.
A co, nie lubisz go? Nie no, lubisz go.
Kurwa, przecież my się lubimy, a czemu miałbym go nie lubić?
Opowiem historię, kiedyś graliśmy w Among Usa, budynia łapaliśmy cały czas, obraził się, z nami potem nie grał i,
Przez ciebie, bo ty jesteś trolem pierdolonym, kurwa.
i zdezerterował i teraz jest w ekipie XAYO.
Tak się zmienia przez gierki, nie? Taki, kurwa, jestem chorągiewa.
Ale jak ty będziesz wchodził tam do oktagonu dać mu tipy, to się zmieścisz? Bo tam ta klatka jest, kurwa, te wejście jest malutkie.
Ale myślę, że to się skończy w pierwszej rundzie nawet, kurwa. To nawet nie będę musiał wchodzić po tipy, kurwa.
Aż tak we mnie wierzysz?
<laughs>
Dzięki. <laughs> Myślę, że Marcin ustoi do drugiej.
Słuchaj, słuchaj, walczcie, miejcie, podrapcie się kocias, kociska, my się popatrzymy.
Pośmieje się.
Kto, kto wygra, to wygra, no, no co w razie, no, kurwa.
To, to jest ważne.
Znam was obu, że nie będę wiesz.
Miło cię zobaczyć, mega. Ale jeszcze się będziemy widzieć, mam nadzieję, nie?
Nie, bo
No.
Jak nie powiną, nie?
dzisiaj nie wiem, czy wiesz, <laughs> dzisiaj jesteś w bagażniku, kurwa, akurat.
Jak nie powiną, nie? C B S-ie. Jak nie powiną C B S-ie, to się jeszcze może zobaczymy, nie? Z Interpolem, kurwa.
Nie no, schudłeś, fuj.
Pięć.
Przecież ten aparat jest pięć kilo waży.
No tak.
sześć kilo schudłem.
Ja też mam rzeczy w tych.
Ja.
Ale ogólnie jak widziałem na sparingach, to ty się wpierdolił na
No
A to nie były sparingi.
sparingu przecież. Nie?
ja nadal teraz nie mam wagi naszej. Nawet w ciuchach po śniadaniu.
<laughs> Chłop dojada i nie może do, do tegować się.
No nie, no ja schudłem osiem kilo przez miesiąc.
Gdzie masz operatora?
Nie, wiesz co, ja przetrenowałem strasznie.
Ja nie nagrywam.
Gdzie masz kamerę?
W aucie.
Czemu nie nagrywasz?
No co mam nagrywać?
Kaca masz?
Nie.
<laughs> A co piłeś?
Chodź mi zapalić.
<laughs> Witam.
No siema.
No, jak widzicie.
<laughs> Teraz muszę się zastanowić, co jest co.
dwanaście godzin.
Dobra, teraz tak.
Pan aptekarz.
Rano fish omega trzy. Po śniadaniu. Kwas alfa-liponowy. Naturalna witamina E. Śniadanie, obiad, kolacja. Yy, witamina C. Witamina B. Kompleks. Kurwa, się czuję jak taki dziadek stary. Numero jeden omega wit. Witamina D, K, A. Lutein, chuj wie co.
Ty wszystkie naraz tabletki kurwa połkniesz?
A co?
Ja pierdolę.
Więcej czasami połykam. Fajnie tutaj, jest jakiś piasek. Szkoda, że tu ludzi nie ma. I można było sobie cycuszki oglądać.
Że gdzie? Że tu, tak?
No, jakby se leżały cycuszki. Nie wiesz?
A jakim oglądaniu cycuszek w ogóle? Ja takich rzeczy nie stosuję. Bo potem mamy przejebane w domu.
Muszę magnes jeszcze zjeść.
Witaminki wzięte z rana. Znaczy z rana już mamy jedenastą.
Nie, już jest po trzynastą, stary.
Serio?
Tak myślę.
To ja idę pomontować trochę.
trzynasta trzynaście.
To co nagraliśmy.
Mogę się doczekać dnia jutrzejszego, stary.
Jak? No i tak powinno być.
Do momentu, kiedy się wszyscy ode mnie odpierdolą.
A, to tak nie powinno być. Myślałem, że chcesz obić komuś mordę.
Ja wypierdolone mam w to.
Piątek trzynastego, że tak powiem. Wierzysz w takie zabobony? Nie?
Trzeba być kurwa ciężko upośledzony, żeby w takie rzeczy wierzyć.
No okej. No dobra.
Jak ludzie swoje niedoskonałości, brak umiejętności, swój chujowy charakter i zbiegi okoliczności tłumaczą jakimś jebanym dniem w miesiącu, to trzeba być kurwa ciężko upośledzony.
Tłumaczę.
Jak złamię dzisiaj rękę, to nie ma nic do wspólnego z piątkiem trzynastego.
On już jest gotowy na walkę, w sensie, tak wiecie. On już się nie może doczekać, żeby...
Żeby na wakacje pojechać, no.
<laughs> Czemu tak oszukujesz widzów cały czas?
Jak?
Jak to wyjdzie, on już tego nie będzie oglądał, to już nie musisz oszukiwać, że nie trenowałeś. To jest jaka jest prawda. Czy się boisz, że jak przegrasz, to znów będzie taki film od kogoś?
Ale kurwa i tak będzie taki film od kogoś. Właśnie te filmy to najprzyjemniejsza rzecz porażki.
To ty tutaj, tak? Bo ja widziałem, że twoje auto stoi na Inwalidzie, nie? No to to chyba tutaj do kibla.
Trzymałem miejsce Xayoo, na miejsce po walce. Paliliście kiedyś gumę w miejscu?
Nie, a ty?
Czym?
Nie no, raz może...
<laughs> Czym?
Raz paliłem.
<laughs>
Yy, Fordem, no, paliłem Fordem.
Po czym?
Fordem, Mustangiem.
A.
<laughs> Ten wiesz.
Nie, Krystian, charakter matura. Taki przydomek masz od dzisiaj, chłopie.
Dobra.
Miałeś jakiś przydomek?
Z kim ćwiczysz? Z charakterem.
Garbus.
A.
O, zajebisty kurwa,
No, garbus. Garbas.
No wolę już charakter, kurwa.
sieje, sieje postęp. Tak.
Tak.
Chyba że chcesz być garbaty charakter, kurwa.
<laughs> Garbaty charakter.
To tak też może być.
Ogólnie sztywne, ale czasami są przepuklenia jakieś.
Brzmi dobrze, nie? To czekaj, jakbym kupił auto i bym chciał zrobić sobie rejestrację, to bym musiał zrobić...
Przez samochód się zmieści.
Nie zmieści.
Zmieści.
Przecież za długie jest w chuj, tak. Dobra, to mamy...
Czekaj.
Jeszcze tylko jutro i nie będę musiał z tymi ludźmi mieć nic do wspólnego. <laughs>
I to jest ta ważna informacja.
Tak ci się tylko wydaje.
Tak, to jest moja informacja. No widzisz? Taki trener, co się bić nie potrafi, musi w tejpach chodzić. Daj spokój.
Ty za to unikasz fizjoterapeutów, bo, bo cię boli tam, jak tam leżysz.
Byłem przedwczoraj, no.
I, nie, i, i charakteru chyba trochę brak, co? <laughs>
To właśnie jest to. Jakbym miał charakter, stary.
My rozkminialiśmy, nie? Że ja muszę mieć jakiś przydomek charakter, nie?
No. Popierdoli takie farmazony co pięć minut.
Co?
No nic, będzie tu zajebiście dużo ludzi jutro. W pierwszej walce ten oktagon wydawał mi się ogromny, a teraz już nie tak bardzo.
Było w tamtej. Ten jest mniejszy, nie? Bo to widać, jest.
Jest mniejszy? Oczywiście, że tak. Ten, co był w Gliwicach, był większy. Wyższy, większy.
I to dużo, nie?
Nie, bo miałem wrażenie, że jest przynajmniej tak trzydzieści centymetrów większy.
Lepiej.
Teraz ja mam taki styl, tak będę trzymał gardę, stary.
No i tak jak, tak jak było uczone. No on z tego łańcucha będzie podchodził, jeszcze go prał.
Nie wiem.
Wiesz, o co chodzi.
Ta, ze sprzętem.
Sergiusz, pamiętasz, że w tej walce sprzętu nie możesz wnosić, nie?
Co?
Chyba już ci wytłumaczył to e, Jarosz.
A bez gazu też?
Bez niczego. To chyba się już nauczyłeś.
Nie no, bo on mi powiedział dzisiaj nie.
To my całkiem inne przygotowania mieliśmy, nie? Bo tutaj...
Nie pierdol, znowu.
Ja miałem tak, że zbijam piątkę.
Znowu to samo?
<laughs>
Kurwa, trenerze, wasze metody nie działają. No, znowu bez gazu nie możemy się bić.
Ej, miała być bitka ze sprzętem, tak? Co ty podpisywałeś?
No nie wiem, stary. Ty myślisz, że ja czytać potrafię ze zrozumieniem?
Co to ma być? Jak to teraz widzisz?
Ja już sam, ja już, ja już sam nie wiem w sumie.
No co jej.
Nie no, co, no to bez sprzętu też mu wpierdoli, nie? Także o nic się tutaj nie obawiam.
Będzie git. Teraz będzie git. Będzie siła, moc. Gdzie będą twoi... Twój sektor? Tam jest? Znowu będziesz miał ich chyba za plecami, chociaż nie jesteśmy tego pewni. Ale zobaczymy.
trzydziestu hamów z Łodzi jedzie, stary.
<laughs> Wiem.
<laughs> Siema, pastuch.
Siema, Cipro. <laughs>
Piątkę ci podaję tu.
A masz za krótkie łapki.
A!
Kontuzja, do widzenia.
Jeszcze mu kontuzję zrobiłem.
Nitrozyniak połamany. Jak tam nastrój? You are ready or not? Jak cię kurwa w disie naobrażał?
No.
Dajesz se, tak? Zabij go. <laughs> Dawaj tam Xayoo Industries dwa zero weź, zero dwa znaczy. Ale z Jackiem...
Na kogo stawiasz?
Na kogo stawiasz?
Co?
Tak szczerze?
Z Xayoo. Z całym szacunkiem.
Na chuj go nagrywasz.
Nie wiem właśnie.
Dobrze, przepraszam.
Ochrona, ten pan tutaj bez biletu wszedł. Ten.
Sześćdziesiątka! Sześćdziesiątka!
Ej, konfident.
Jestem, konf jestem konfidentem i konfidentem.
Nie no, a jak się czujesz, kurwa, no? Jak go, czujesz się, że go zabijesz, kurwa, to go zabijesz, no tak będzie, stary.
Dobrze się czuję.
To jest debiutant. Ty, kurwa, nie jesteś debiutantem.
Ty też byłeś debiutantem.
Też byłeś debiutantem.
No właśnie, no. Wiesz, jakie to stres, jaka sraka jest. On będzie miał to samo, stary, dzisiaj. Plus on mega pewny siebie, w taki, w taki, na, przepraszam, napompowany taki.
To jutro, to jutro jest.
Więc myślę, że są szanse, ale fizycznie wygląda bardzo dobrze chłop, no.
Zobaczymy, stary.
Po to za niego dałem dużo pieniędzy, żeby go nie używać.
Dużo pieniędzy? Słucham cię!
To był mój plan A.
Ale tutaj mam się rozgrzewać?
Stary, wjeżdżam do B M W, bo olej świecę.
No.
I przychodzi i mówi, chodź, coś ci pokażę. I mi pokazuje, ja mówię, co fajny, nie? A mówi, nie, nie, tutaj popatrz. Mówię, no opona. A mówi, a co ty na slikach lubisz jeździć?
<laughs> Słuchaj, kurwa, takie jest właśnie M trzy.
Miałeś przypał już, czy jeszcze nie?
Nie, ale na pewno będzie. Jak zobaczy twój film Lipski, to mnie zajebie, nie? Bo Lipski dzwonił do Ulfika, e, podszedł do Ulfika i mówi tak. Ulfik, kto palił gumę, bo ja mam przez was przejebane? A Ulfik, ja żem nic nie widział. Do niego mówi, a on mówi...
A tam stał na filmie.
Ta, powiedz proszę, bo mam przez was gnój w hotelu. Ja ci godą, że ja nic nie widział. Ulfik dobrze, sześćdziesiąt nie jest, nie rozjebał się, ale jak zobaczy twój film, to mnie zapierdoli, no nie? Chyba że zwalimy na Popo.
O, po, to już mnie Popo walił.
No to Popo był przecież. Ty tylko wyjaśniłeś instrukcję.
Popo, co żeś narobił?
Yy, tamta przed nią dziewczyna jak wyglądała?
To nie zwracałem uwagi za bardzo, nie?
Bo ta Laluna, kurwa, dobrze wygląda.
Ale w sensie dobrze bije, czy dobrze wygląda?
Bije, kurwa, dobrze bije, nie, nie, nie.
No nie najgorzej, nie najgorzej.
Pojedynek to Formuła K jeden, ale też trzy rundy po trzy minuty. Prostych duże brawa. Nitro Sergiusz Górski. Szósty debiutant w klatce F M M A.
Wierzysz w swojego zawodnika?
Bardzo. Pierwsza runda. Maksymalnie pierwsza runda. No gwałt będzie, co by nie było. No, patrzę obiektywnie, ale będzie gwałt tutaj, nie? Nie widzę szans w każdej płaszczyźnie. Lepiej przygotowany Dawidek jest. Głowa też fajnie nastawiona, także jutro tylko zrobić robotę, nie?
No kurwa, bo ktoś kogoś kopnie, no ja pierdolę, tak. Najprędzej Murański, nie?
Drodzy, zmienimy formułę i zaczniemy od rozmowy. Ja od razu mam pytanie do Mateusza. Popołudniowa sesja dopiero wtedy.
Znokautuję go, ten chudy Tarzan.
pięć kilogramów, więc wciąż jednak
Wygra, bez kitu, czuję to. Jakąś obrotówę mu zajebie, nie?
Co, ręki nie podałeś na filmie, co?
Nie widziałem tego.
Ja też tego nie pamiętam. Nie podał ręki.
Taki kadr, że tak stoisz.
Tak, i- no nie fajna, nie fajna akcja, kurwa. Ja ze wsparciem, kurwa, dla, dla ziomala.
dziewięćdziesiąt sześć dwieście.
Tutaj zawsze, kurwa, mówię sztywno Team Nitro, a on, kurwa, ja rękę podaję, a on
Ty, powiem ci, że jak go widzę, Jasiu,
Zdenerwowały cię bardziej.
Tak, o przepraszam, to przepraszam.
to już, już mi zmiękła fajka trochę, no. Chyba dostanę wcipkę.
Co było na tym zdjęciu, bo pewnie nie, nie pokazali tego na live.
Jeszcze raz. No tam na zdjęciu była mm, tego, mama Murańskiego, bo wiesz, no yy, poruszyli temat mamy, gdzie moja mama już odpoczywa na górze, nie? Yy, I zakłócili spokój, a bardzo krzywa akcja, bardzo krzywy, kurde, ruch, nie?
Co miał ogarnąć?
Łóżko. Będzie moje łóżko jutro? Znaczy nie wczoraj, bo już dwa tygodnie temu.
No,
Będzie już dzisiaj. Jesteś genialna. Jak ona mi załatwia, to mam ochotę jej powiedzieć, kocham cię. Ale nie tak, że, że chcę z nią być, czy mieć z nią dzieci, tylko po prostu tak, że ona wszystko dla nas robi. Wszystko. Ogólnie to był dzisiejszy dzień. Jutro będziecie mieli vloga do gali. Albo jeszcze nawet kawałek gali. To zobaczymy, nie?
Zależy, czy Ulfik nam tu internet ogarnie. Powiedział, że ogarnie.
To komputer tu przywieziemy.
No laptopa. W sensie ja wcześniej potnę i tylko zrędę.
A nie, no to na pewno to jest internet, to ogarniemy. To jutro będziecie mieli nawet kawałek gali, tak żeby... Tak dwie godziny przed moją walką. Jak chcecie wesprzeć tutaj e, filmy, to możecie pay-per-view kupić, jest w opisie. I tyle, dam z siebie wszystko. Tylko zobaczymy, czy to będzie wystarczające. Trzymajcie się, cześć.
To dzisiaj wszystko w naszych rękach.
Tęsknimy za zwycięstwem. To jest jak tęsknota za domem.